Kujawska Fabryka Maszyn Rolniczych KRUKOWIAK to znany i ceniony producent maszyn rolniczych, opryskiwaczy, maszyn do cebuli, ziemniaków i warzyw oraz maszyn sadowniczych. Od 25 lat KRUKOWIAK jest synonimem nowoczesności i wysokiej jakości produktów, dzięki czemu odniósł sukces nie tylko na rynku krajowym, ale także na wielu rynkach zagranicznych. Historia firmy rozpoczęła się pod koniec lat 70. ubiegłego stulecia, kiedy to Janusz Borkowski, założyciel i prezes Krukowiaka, uruchomił w swoim gospodarstwie rolnym w Redczu Krukowym warsztat. Naprawiał i modernizował w nim maszyny rolnicze dla okolicznych rolników.
Brakowało maszyn rolniczych. Po prostu przerwałem studia, przyszedłem na gospodarstwo, zacząłem na nim pracować i potrzebowałem opryskiwacza, zwykłej, prostej maszyny rolniczej. Poradził mi ktoś, żeby pójść po prostu do naczelnika gminy. Naczelnik, kiedy poszedłem do niego, rozłożył ręce, powiedział, niestety on nie ma talonów na takie maszyny rolnicze. Ewentualnie gdybym był jednym z najlepszych rolników z okolicy, mógłbym dostać talon na malucha, ale też tych talonów na malucha nie ma, więc nie może im przekazać. Ale mówi, to wojewoda takimi talonami dzieli. Poszedłem do wojewody, pamiętam jak dziś wojewoda podniósł okulary, popatrzał na mnie, złożyłem mu to podanie, przeczytał i powiedział tak: proszę pana, wie pan, ja najpierw muszę te opryskiwacze przekazać dla PGR-ów, czyli Państwowych Gospodarstw Rolnych, później do Rolniczej Spółdzielni Produkcyjnej, później ktoś do mnie przyjdzie z płaczem, muszę go obsłużyć, ktoś do mnie przyjdzie z cholerami, a widzę, że pan jest normalny młody człowiek. Panie, no nie chce pan poczekać z 5-10 lat, no chyba narobią tych maszyn, prawda? No, wyszedłem tak od niego. Z początku wierzyłem mu w to, że będę czekał te 5-10 lat, ale później pomyślałem, wezmę sprawę w swoje ręce. Popatrzałem w kółku rolniczym w Jądrowicach, jak wygląda opryskiwacz i postanowiłem go zbudować. No i tak powstały te maszyny i ta historia trwa już dokładnie mówiąc 35 lat.
W 1987 roku Janusz Borkowski założył przedsiębiorstwo produkcyjno-handlowo-usługowe KRUKOWIAK i rozpoczął produkcję opryskiwaczy rolniczych. W ciągu kilku lat KRUKOWIAK z rodzinnej firmy zatrudniającej kilkanaście osób przekształcił się w prężnie działający zakład produkcyjny. Obecnie firma znajduje się w pierwszej trójce producentów opryskiwaczy w Polsce. Za nowoczesność i innowacyjność produktów KRUKOWIAK był wielokrotnie nagradzany na imprezach regionalnych, ogólnopolskich i międzynarodowych.
Nawiązanie współpracy z zachodnimi firmami produkującymi najwyższej jakości podzespoły zaowocowało tym, że KRUKOWIAK stał się prekursorem rolnictwa precyzyjnego w Polsce. Już pod koniec lat 90. firma wprowadziła na rynek m.in. komputery sterujące opryskiwaczami oraz opryskiwacze z pomocniczym strumieniem powietrza. Początek XXI wieku był dla firmy okresem rozwoju i inwestycji. Janusz Borkowski zakupił tereny po byłym agromecie Pionier w Strzelcach Opolskich oraz były POM w Brześciu Kujawskim, gdzie dziś znajduje się siedziba Krukowiaka. Jednocześnie firma realizowała kolejne pionierskie projekty. Między innymi stworzyła pierwszy polski opryskiwacz samobieżny, tunelowy opryskiwacz do krzewów i wiele innych. Firma aktywnie zdobywała rynek polski oraz rynki zagraniczne. Obecnie produkty pod marką KRUKOWIAK są dostępne w stałej sprzedaży w Niemczech, Austrii, Rosji, Belgii, Francji, Czechach i na Ukrainie. Oferta produktów jest stale powiększana. Oprócz opryskiwaczy firma rozpoczęła produkcję maszyn do ziemniaków, cebuli i warzyw. Mimo kryzysu i zawirowań na rynkach światowych firma nie zwolniła tempa inwestycji. Aby zracjonalizować produkcję, zapadła decyzja o budowie hali produkcyjnej w Brześciu Kujawskim. Ten nowoczesny obiekt powstał w ciągu kilkunastu miesięcy. Inwestycja została zrealizowana w pełni z własnych środków i własnymi siłami firmy. Obecnie produkcja odbywa się tylko w Brześciu Kujawskim. W Redczu Krukowym, gdzie rozpoczęła się historia Krukowiaka, od kilku lat funkcjonuje Muzeum Techniki Rolniczej i Gospodarstwa Wiejskiego. Prezentowane są tutaj m.in. prywatne zbiory z kolekcji Janusza Borkowskiego i jego synów. W muzeum, które można zwiedzać zupełnie za darmo, rodzina Borkowskich zgromadziła kilka tysięcy eksponatów związanych z historią wsi, w tym bogatą kolekcję starych maszyn rolniczych, starych ciągników, motocykli i samochodów oraz narzędzi wykorzystywanych na wsi w różnych okresach historycznych. Skromne początki Kujawskiej Fabryki Maszyn Rolniczych KRUKOWIAK nie zapowiadały, że firma w ciągu ćwierćwiecza stanie się jednym z największych producentów maszyn rolniczych w Polsce, a jej produkty będą dobrze znane w wielu krajach na kilku kontynentach.
Jak jest dzisiejszy dzień w naszej firmie? Przede wszystkim to bardzo cieszę się z moich synów, którym pomału firmę przekazuję, którzy świetnie funkcjonują, radzą sobie i postawili na dwie sprawy. Przede wszystkim to zwiększyli sprzedaż na rynek krajowy poprzez prostą sprawę, której ja nigdy nie mogłem dokonać.
Sprzedaż przez dealerów. Wyraźnie postawili sprawę. Nie ma w Krukowiaku sprzedaży indywidualnej, jest tylko sprzedaż przez dealerów. Co to dało? Ano, ponad 50% wzrostu sprzedaży. A drugie 50% w ciągu 2 lat moi synowie uzyskali w ten sposób, że poszli masowo w handel zagraniczny.
Cały okres funkcjonowania firmy stoi pod znakiem innowacyjności i inwestycji, które realizowane są bez przerwy. Każdego roku firma wprowadza na rynek nowe maszyny i nowoczesne rozwiązania, dzięki czemu skutecznie konkuruje z międzynarodowymi koncernami, dotrzymując im pola na tym niełatwym rynku. W ofercie Krukowiaka główne miejsce zajmują opryskiwacze polowe o pojemnościach od 200 aż do 6000 litrów. Mogą być one wyposażone w najnowocześniejsze rozwiązania, komputery sterowane GPS oraz systemy automatycznej korekty skrętu i prowadzenia belki polowej. Ponadto KRUKOWIAK oferuje całe linie maszyn dla producentów ziemniaków i cebuli, w tym kopaczki i sortowniki oraz szeroką gamę maszyn dla gospodarstw warzywniczych i sadowniczych. Rozbudowana sieć dealerów na terenie całego kraju w połączeniu z firmowym serwisem zapewnia klientom obsługę na doskonałym poziomie. KRUKOWIAK stawia przede wszystkim na klienta, a każda maszyna jest dostosowywana do potrzeb konkretnego rolnika. Maszyny Krukowiaka szyte są na miarę potrzeb nowoczesnego rolnictwa.